Nie jesteśmy w przedszkolu i nie będę ustalał, kto zaczął, bo nie jestem przedszkolanką, tylko marszałkiem Sejmu.
Dziękuję, panie marszałku, najbardziej otwartego Sejmu na całym świecie.
Serdecznie dziękuję.
Panie
Zaczął ją zastraszać. Mało tego, szanowni państwo, pan Michał Kołodziejczak wysłał do domu pani Julity Olszewskiej osiłków, silnych ludzi.
To jest kłamstwo i pomówienie.
Panie... Poproszę o procedurę wykluczania posłów z obrad. Sala sejmowa nie będzie miejscem ani szarpanin, ani bójek, ani wyrzekania sobie, bo to nie jest Fight Club, tylko Sejm.
A jest dużo gorzej niż było. Wstyd! Panie marszałku, najbardziej otwartego na całym świecie Sejmu. Na początek chciałem pana marszałka zapytać, czy pan marszałek uprosił posłów Polski dwa tysiące pięćdziesiąt o podpisy pod ustawą antysitwową, czy może będzie tak jak z ustawą antykorupcyjną. Pan nieobecny premier Tusk obiecał Polakom, a Kukiz piętnaście i Prawo i Sprawiedliwość przygotowali tę ustawę i wdrożyli. Jak potrzebuje pan marszałek pomocy, proszę tylko powiedzieć, zbierzemy podpisy pod, pan, pod pana ustawą. Składam wniosek formalny e, o przerwę i informację pana marszałka o tym, dlaczego tak dużo powstało zamrażarek w Sejmie. Obiecał pan, że nie będzie żadnych zamrażarek. No i niby nie ma. Nie ma zamrażarki pana marszałka, tylko pojawiło się wiele zamrażarek komisyjnych i podkomisyjnych. Ustawa, którą, z której był pan tak dumny, że pielęgniarki dostaną podwyżki i pozostali, pozostali pracownicy medyczni, trafiła do zamrażarki podkomisji, która będzie to procedowała teraz miesiącami. To samo zdarza się ze wszystkimi innymi obywatelskimi projektami, które trafiają do podkomisji i komisji i tam grzęzną. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Dziękuję też za deklarację wsparcia. Jest pan po prostu serce, nie człowiek. Chcę pana zapewnić, że nad tymi projektami ustaw pracujemy. Zapraszam dzisiaj do słuchania mojego briefingu prasowego, który tego będzie dotyczył. Natomiast i wtedy też dowie się pan, jak można się jeszcze bardziej w to włączyć, w ten proces. Natomiast co do zamrażarek, cieszę się, że odnotował pan, że w gabinecie marszałka zamrażarki już nie ma. Przyjrzę się temu, jak dystrybucja sprzętu A G D wygląda w innych zakątkach Sejmu. Natomiast jeżeli chodzi o wspomnianą przez pana ustawę o pielęgniarkach, moje serce i mój umysł chcą jak najszybciej zobaczyć tę ustawę uchwaloną w Sejmie. Chyba nie tylko mój, bo wszyscy zgadzaliśmy się co do tego w dyskusji, że to rozwiązanie jest potrzebne, a więc rozumiem, że procesy przyspieszą. Natomiast przyjrzę się, przyjrzę się, przyjrzę się temu, dlaczego w innych miejscach są małe zamrażarki, skoro wielka już wyjechała. Proszę być pewnym. Wniosek przeciwny pana posła Suchonia.
Tak, pa, pa, panie marszałku, bo
To był wniosek o przerwę, pani poseł, więc teraz będzie wniosek o brak przerwy. To logiczne. Bardzo proszę, panie pośle.
absolutnie wniosek przeciwny, ponieważ pan poseł Sachajko chyba zachowuje się tak, jakby urodził się wczoraj. Panie pośle Sachajko, Był pan członkiem większości, która miała największą zamrażarkę w Sejmie w ostatnich trzydziestu latach. Był pan członkiem grupy, która blokowała rozpatrzenie projektu dotyczącego pielęgniarek przez wiele miesięcy. Mogliście to zrobić. To samo mogliście zrobić ze wszystkimi projektami obywatelskimi, które włożyliście do zamrażarki, co, co więcej, na najniższą półkę tej zamrażarki. Trzymaliście wiele miesięcy. To dzięki panu marszałkowi Hołowni ta zamrażarka zniknęła z gabinetu marszałka i dzisiaj te projekty są rozpatrywane. Jest pan naprawdę człowiekiem, który powinien w pierwszej kolejności odbyć własny rachunek sumienia i przekonać do poparcia ustawy e, antysitwowej pańskich kolegów, którzy byli z panem na liście, posłów Prawa i Sprawiedliwości.
Nie, uśmiecha się.
Jeżeli pan nie potrafi zebrać piętnastu podpisów wśród swoich kolegów, to znaczy, panie pośle, że coś jest nie tak. I w pierwszej kolejności powinien pan wytłumaczyć się, dlaczego nie może pan zebrać tych podpisów wśród swoich kolegów z PiSu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle. Czy pan poseł, ja absolutnie to rozumiem, czyli kontynuujemy debatę na temat rozmiaru zamrażarek. Kto miał większą, kto miał mniejszą. Bardzo proszę.
Dziękuję.
Sprostowanie, ma pan sześćdziesiąt sekund.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, najbardziej otwartego Sejmu na całym świecie.
Serdecznie dziękuję.
Panie marszałku, kolega mnie zupełnie nie zrozumiał, o czym ja mówiłem. Ja nie mówiłem o tym, że wcześniej było idealnie. Ja tylko mówiłem, że państwo y, okłamali Polaków, że będzie inaczej. Dość kłótni do, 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 i do przodu, a państwo brną w te kłótnie. Ale rzeczywiście, skoro państwo nie potrafią zebrać tych podpisów, trzy podpisy Kukiz piętnaście są, do następnego Sejmu poproszę posłów Prawa i Sprawiedliwości, żeby się podpisali, a państwo od roku obiecują o tej ustawie. Nie trzeba mi bić brawa, bo państwo trzy miesiące mają większość i nie uchwalili tej ustawy, nie uchwalili ustawy e, o kaucjach. P S L nie, nie uchwalił ustawy o kaucjach, a wygrał wybory z tą ustawą. Więc, szanowni państwo, proszę nie opowiadać, co było, bo miało być inaczej, a jest dużo gorzej niż było. Wstyd!
Ojej. Jaki akt przemocy wobec mównicy. Zgłoszony został wniosek formalny o przerwę w obradach. Poddam teraz ten wniosek pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach, zechce teraz podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Nie działa? To pomaga. Działa? Czas leczy wszystkie rany, również urządzeń do głosowania. Kto się wstrzymał?
Dziękuję. Głosowało czterystu dwudziestu dziewięciu posłów, za stu dziewięćdziesięciu pięciu, przeciw dwustu trzydziestu czterech, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm wniosek odrzucił. Teraz pan poseł Krzysztof Mulawa z Konfederacji, również z formalnym wnioskiem.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, piękna, luźna atmosfera dzisiaj w Sejmie, a rolnicy po raz kolejny zamiast spędzać ten dzień na polu, będą na ulicach. Rolnicy wyjadą nie w dwóch, nie w dwudziestu, ale w dwustu pięćdziesięciu miejscach w Polsce z kilkoma postulatami. Przede wszystkim sprzeciwiają się polityce unijnej, klimatycznej polityce unijnej i tym, którzy zdradzili Polskę, zarówno zdradzili w dwudziestym roku, nie zgłaszając weta, zgadzając się i podnosząc cel klimatyczny z czterdziestu na pięćdziesiąt pięć procent. I tutaj zwracam się do tej części sali, do posłów z Prawa i Sprawiedliwości, ale o was również pamiętam. O pani wiceminister Urszuli Zielińskiej, która poszła w wytyczonym kierunku przez Mateusza Morawieckiego i mówi już o dziewięćdziesięciu procent redukcji emisji C O dwa. Rolnicy również domagają się natychmiastowego zakazu importu i ustanowienia kontyngentów na realnych, realnych i właściwych poziomach wwozu płodów z Ukrainy oraz z pozostałych krajów spoza Unii Europejskiej.
Panie pośle, czas minął.
Dlatego zgłaszam wniosek formalny o przerwę oraz o pilną interwencję ministra rolnictwa o efektach jego działań w stosunku do unijnej klim- polityki klimatycznej oraz o to, co zrobił, żeby zadbać o polskich rolników.
Dziękujemy bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle. E, w, nie było, wie pani, w, w tym, co powiedział pan poseł Mulawa, nie było de facto, no był wniosek o przerwę, ale myśmy już go głosowali. Natomiast rozumiem, że chce pani poseł Gembicka z wnioskiem przeciwnym. Bardzo proszę. sześćdziesiąt sekund. Nie, pa, panie ministrze, pani poseł Gembicka była pierwsza, naprawdę, proszę mi wierzyć. Tak, wniosek o przerwę przed chwilą był głosowany. Jeżeli szliśmy, szlibyśmy tym tropem, a to jest inna sprawa i to jest wniosek o to, żeby uzupełnić porządek obrad. Ten porządek obrad tego posiedzenia nie będzie już uzupełniany, natomiast może być uzupełniony porządek przyszłego posiedzenia, o czym dziś na Konwencie Seniorów będziemy decydować. Sejm nie będzie głosował kolejnego wniosku o przerwę, bo przed chwilą podjął decyzję w sprawie wniosku o przerwę, tożsamego co do treści. Macie swojego przedstawiciela w Konwencie Seniorów. Dzisiaj jest planowany Konwent Seniorów. Proszę, żeby został zabrany głos przez niego w tej sprawie. Dziękuję bardzo. Pani poseł Gembicka.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo, rolnicy w całej Polsce wyjeżdżają dzisiaj protestować na największe od dwudziestu lat protesty.
sześćdziesiąt sekund.
Oni walczą w naszym interesie, walczą o bezpieczeństwo żywnościowe, o opłacalność produkcji, o pewność produkcji. Szanowni Państwo, koalicja trzynastego grudnia obiecywała, że wprowadzi ustawę kaucyjną. W czasie kampanii pan Kosiniak-Kamysz mówił, że trzeba to zrobić natychmiast. Minęły trzy miesiące, kiedy macie większość w Sejmie i dalej nie złożyliście tego projektu. Nie chcecie nic z tym zrobić. My wprowadziliśmy embargo na zboże z Ukrainy, a wy co mówicie? Że Unia was teraz straszy karami i trzeba system licencji wprowadzać, licencje, które będą Ukraińcy wydawać. No czy wy jesteście poważni? Naprawdę, no to jest uderzanie w polskiego rolnika. Weźcie się w końcu za robotę. Ja wam zostawiłam kilkanaście projektów ustaw i rozporządzeń.
Dziękuję bardzo, pani poseł.
Żadnego nie złożyliście. Weźcie się za robotę i pomóżcie polskim rolnikom.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Zapisany jest również z wnioskiem formalnym pan poseł Telus z Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo proszę, panie pośle. Panie ministrze, chwila. Teraz jest poseł Telus, a jeżeli pan będzie miał do jego wniosku formalnego wniosek przeciwny, wtedy zaproszę na mównicę. Bardzo proszę, panie pośle.
Szanowny, szanowny panie marszałku, dzisiaj jest bardzo ważny dzień.
Proszę o spokój, dobrze? Panie pośle, proszę bardzo.
Szanowny panie marszałku, dzisiaj jest bardzo ważny dzień dla polskiego rolnictwa i to jest dzień naprawdę sądny, który będzie sądził o tym, jakie będzie polskie rolnictwo. My sprzeciwiamy się razem z rolnikami przeciwko tej klimatycznej, lewackiej polityce, którą wprowadził w Europie Timmermans, a którą prowadził Donald Tusk jako szef grupy rządzącej w Unii Europejskiej. My niejednokrotnie, pan prezes Jarosław Kaczyński w, w Łysych powiedział na konferencji, że jesteśmy przeciwko tej klimatycznej polityce. A co robi polski rząd obecny? Jedzie pani minister i mówi: redukcja C O dwa o dziewięćdziesiąt procent. To nie jest zwijanie europejskiego rolnictwa, to jest zabicie europejskiego rolnictwa, to jest zabicie polskiego rolnictwa. I kolejny filar, który jest w tych protestach, kolejny filar to jest, to jest polityka z Ukrainą i pomocy polskiemu rolnikowi. To myśmy wprowadzili pomoc polskiemu rolnikowi największą w historii. piętnaście miliardów. W zeszłym roku było wypłacone dziesięć miliardów. I pszenica kosztowała wtedy tysiąc złotych. Dziś kosztuje siedemset złotych i co? Donald Tusk jest na nartach, nie jest polskim rolnikiem. Gdzie jest? Wnoszę wniosek o odroczenie, żeby wrócił Donald Tusk i zajął się polskim rolnictwem, bo polskie rolnictwo jest zabijane, a pomocy od polskiego rządu nie ma.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Widziałem tu jakieś zamieszanie dotyczące wniosku przeciwnego, ale rozumiem, że wniosku przeciwnego nie ma. E, wniosek formalny chce zgłosić, chce, pan minister chce zgłosić wniosek przeciwny jako poseł. Bardzo proszę. sześćdziesiąt sekund, a później pan poseł Krajewski.
Panie Marszałku, Panie Marszałku, Wysoka Izbo, wiedza Konfederacji na temat rolnictwa zamyka się w tym, że dzisiaj pan mówi, że rolnicy byliby w polu. No, w każdym innym okresie, ale nie dzisiaj. To, to pokazuje jasno. Dzisiaj każdy, kto dzieli naród, nie jest patriotą. I wy to robicie. Dzielicie naród, nie jesteście patriotami. Chcecie tylko i wyłącznie kłócić. Wasze działania w rolnictwie przyczyniły się do tego i na granicy, że do Polski mogło wjechać wszystko. Pan prezes Kaczyński nie upomniał się o to, żeby zostały wprowadzone kontrole cukru na granicy przez sanepid. Pozwalaliście przywozić cukier, który nie był badany i pan za to odpowiada, to wy za to odpowiadacie. Brakuje bardzo dużo pracowników na granicy. Nie ma. I dzisiaj nie macie najmniejszego mandatu, żeby wypowiadać się na temat rolnictwa. Pani obiecała rolnikom miliard złotych, tylko nie zagwarantowała ich pani w budżecie. Zapomniała pani o tym. I dzisiaj to wy odpowiadacie za tą całą sytuację w polskim rolnictwie, która jest. Każdy, kto dzieli w tym trudnym czasie naród, nie jest patriotą. Wy nie jesteście patriotami.
Nie ma takiej możliwości. Drodzy państwo, są narzędzia formalne, jeżeli chce się przeprowadzać debatę w jakichś sprawach merytorycznych. Nie mam żadnych wątpliwości co do tego, że ten problem, o którym rozmawiamy teraz, jest ważny. Nie mam niestety wrażenia, że ta kłótnia, która tu się odbywa, w jakikolwiek sposób rozwiąże problemy tych, którzy dzisiaj w polskich miastach, w polskich regionach protestują i dlatego będziemy zmierzać do realizacji porządku dziennego tego posiedzenia. Bardzo proszę, wniosek formalny pan poseł Stefan Krajewski.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Dziś rolnicy protestują w wielu miejscach, ale oni rozumieją, że ci fałszywi prorocy, którzy tutaj udają obrońców, przez osiem lat nie zrobili nic, żeby poprawić sytuację polskich rolników. Pani minister Gembicka chciała w dwa tygodnie nadrobić osiem straconych lat. No nie udało się. Złożyła pani wszystkie gnioty, które przez osiem lat przygotowaliście. A co do opieszałości, przez ponad rok nie rozumieliście tego, że można zablokować napływ ukraińskiego zboża. Nie zrobiliście nic. My wiemy dziś, że są lepsze rozwiązania jako rząd niż kaucja i te rozwiązania są wprowadzane. Wy nie potrafiliście ani kaucjonować, ani zablokować.
A pan poseł Sachajko walczy o silną pozycję w opozycji, bo rządowej nie dostał w ciągu ostatnich ośmiu lat. Zastanówcie się nad tym, a rolnicy dzisiaj nie chcą wojny, chcą spokojnej, merytorycznej rozmowy.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję, panie pośle. Jeden wnio- jeden, pamiętajcie państwo, jeden wniosek przeciwny. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo.
Proszę o ciszę, nie zagłuszajcie naprawdę, kiedy człowiek mówi. No trochę kultury, proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, wczoraj doszło do sytuacji skandalicznej. Pan Michał Kołodziejczak dzwonił do, rolniki, do rolnika z województwa podlaskiego, do pani Julity Olszewskiej, mam na to screeny, mam na to dowody, i zaczął ją zastraszać.
Ale proszę pozwolić, że to ja będę decydował, jakie punkty są realizowane w czasie obrad. Proszę zająć miejsce, panie pośle. Dziękuję bardzo.
Zaczął ją zastraszać. Mało tego, szanowni państwo, pan Michał Kołodziejczak wysłał do domu pani Julity Olszewskiej osiłków, silnych ludzi, kazał, którzy kazali, którzy kazali usunąć jej film z internetu, który zrobił trzy miliony zasięgu. To jest skandal.
Panie pośle, w jakim trybie?
To jest,
Sprostowania, rozumiem? Kończymy to.
to jest, to jest kłamstwo, to jest kłamstwo i pomówienie i może pan sobie kłamać.
Nie, drodzy państwo. Panie, panie pośle,
Prawdy nie zakłamiecie. Pan Jarosław Kaczyński, pan prezes Kaczyński dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku powiedział: ukraińskie zboże nam nie zagraża, nie bójmy się przywozu do Polski.
panie pośle, panie pośle, panie pośle,
To wy odpowiadacie za to wszystko, co się stało, a pan za te pomówienia, które pan powiedział, spotkamy się w sądzie.
panie pośle,
Zapraszam.
panie pośle, nie, pani minister, pani minister, pani poseł, nie, nie ma, nie, absolutnie nie, nic nie szkodzi pani poseł. Kończę ten wątek. Nie, nie ma pani prawa, bo go pani nie udzieliłem. Bardzo, bardzo proszę, żeby zajęła pani miejsce. Jeżeli i rozumiem, natomiast to nie jest debata, to są wnioski formalne. Sprostowanie przysługuje w debacie. Za chwilę, jeżeli będą państwo potrzebowali przerwy w obradach i to dłuższej dla uspokojenia emocji, to tę przerwę zarządzę. Natomiast w tej chwili bardzo proszę, żeby zajęła pani miejsce na sali. Chce zabrać głos pani minister Paulina Hennig-Kloska. Bardzo proszę, pani poseł.
Zastraszasz, zastraszasz, myślisz, że Szarejko, że Szarejko co?
Panowie, poproszę o procedurę wykluczania posłów z obrad.
Że Szarejko, że, szare, że Szarejko, myślisz, że Szarejko, myślisz, że Szarejko ci pomoże? Myślisz, że Szarejko ci pomoże, człowieku?
Dziękuję.
Pajacu, Szarejko ci nie pomoże.
Panowie, rozpoczynam procedurę wykluczania was z obrad Sejmu. Nie jesteśmy w przedszkolu i nie będę ustalał, kto zaczął, bo nie jestem przedszkolanką, tylko marszałkiem Sejmu. Jeżeli pojawiają się, jeżeli pojawiają się, proszę zająć miejsce. Jeżeli pojawiają się, nie, panie pośle, zapraszam na miejsce. Tak?
Ja myślę, że powinni, powinien pan, absolutnie, jeżeli był pan świadkiem takiej rzeczy, powinien pan ją złożyć na piśmie. Pan poseł Kołodziejczak czuje się pomówiony i powinien zareagować tak samo wnioskiem do Komisji Etyki Poselskiej. Ten wniosek przez komisję powinien zostać rozpatrzony pilnie, żeby takich spraw między nami nie było. Przepraszam, pani poseł Kwiecień, nie usłyszałem. Dobrze, można złożyć do Komisji Etyki Poselskiej, można złożyć do prokuratury, ale sala sejmowa nie będzie miejscem ani szarpanin, ani bójek, ani wyrzekania sobie, bo to nie jest Fight Club, tylko Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję. Chciała zabrać głos pani minister Paulina Hennig-Kloska w trybie artykułu sto osiemdziesiąt sześć. Bardzo proszę.
Panie marszałku, panie posłanki, panowie posłowie, Polakom należy się prawda, bo niestety ponownie są wprowadzani w błąd zarówno przez parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości, jak i Konfederacji. Polski rząd w Unii Europejskiej faktycznie rozpoczęła się dyskusja na temat nowego celu przejściowego dla celów klimatycznych, ale stanowisko polskiego rządu jest jasne. Będziemy ostro wspierać Polaków, polską gospodarkę, negocjując dla Polski dodatkowe środki finansowe i dodatkowe instrumenty, których wy nie potrafiliście do Polski przywieźć. Mało tego, odblokujemy środki unijne, które się po prostu Polkom i Polakom należą, które wyście blokowali. Ale prawdą jest, że polski rząd dzisiaj ma pewien stan prawny, który zastał, od którego zaczyna. Poruszamy się w korytarzu, który został zaakceptowany i przyjęty przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. To są dwa cele, do których pan premier Morawiecki i państwo się zobligowaliście, czyli cel redukcji pięćdziesięciu pięciu procent na rok trzydziesty i stu procent redukcji na rok pięćdziesiąty. Więc my, negocjując, mamy dokładnie ten korytarz jako możliwość wyjścia. Będziemy twardo negocjować. Dla Polski i Polaków przywieziemy pieniądze, które pomogą polskiej gospodarce dopasować się do wyzwań klimatycznych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, powracamy do rozpatrzenia punktu piątego porządku dziennego. Sprawozdanie komisji... A, wniosek, przepraszam. Był wniosek, pan poseł Telus zgłosił wniosek o odroczenie. Tak, rzeczywiście, przepraszam. Poddajemy ten wniosek pod głosowanie. Kto z pań i panów posłów jest za odroczeniem posiedzenia, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Ale pani tęskni, pani poseł. Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało czterystu dwudziestu ośmiu posłów, za odroczeniem stu dziewięćdziesięciu, przeciw dwustu trzydziestu ośmiu, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm wniosek odrzucił. Powracamy do rozpatrzenia. Pan premier chce zabrać głos, tak? Bardzo proszę. Pan premier Kosiniak-Kamysz, bardzo proszę.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. Panie marszałku, Wysoka Izbo, sprawa protestów rolników w całej Europie jest sprawą poważną.
Panowie.
Tak, nie było w Europie takich protestów nigdy. Rozumiemy powody protestów rolników również w Polsce. Zaniedbania ostatnich ośmiu lat są nie do przyjęcia. Brak opłacalności w rolnictwie jest tragiczny. Doprowadziliście polską wieś na skraj bankructwa. I kto, to, i kto za to odpowiada? Kto jest komisarzem rolnictwa w Unii Europejskiej? Janusz Wojciechowski z PiSu, nominowany przez PiS na tę funkcję. Co Janusz Wojciechowski mówił o Zielonym Ładzie, przeciwko któremu teraz protestujecie, będąc w opozycji? Wypowiedź na Twitterze, gdzie pan komisarz jest bardzo aktywny, z szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nie, proszę pana, w sprawie rolnictwa to nie ja jadę na fali Unii Europejskiej, to Unia Europejska jedzie na mojej fali. Zielona reforma W P R powstała w Warszawie i nazywała się najpierw Programem Rolnym PiS. Reforma W P R jest z tym programem w stu procentach zgodna i bardzo dobra dla polskich rolników. Jest człowiek w Europie, który zjednoczył wszystkich rolników europejskich i polskich przeciwko reformie, którą zaproponował. To Janusz Wojciechowski. Do dymisji!
Powracamy do rozpatrzenia punktu piątego porządku dziennego. Sprawozdanie Kultury i Środków Przekazu o poselskim projekcie uchwały w sprawie upamiętnienia... Przepraszam, nie ma takiego trybu, pani poseł, jak ważna sprawa w regulaminie Sejmu. Tak, jak jest debata, to wtedy to jest miejsce załatwiania ważnych spraw. Panie pośle. Ale oczywiście, a ja panu chętnie odpowiem. Je- Jeżeli pan premier wprowadził opinię publiczną w błąd pana zdaniem, to są media społecznościowe, w których można się do tego odnieść. Jest wiele innych miejsc, można zwołać konferencję prasową w tej sprawie, ale jeżeli w każdej sytuacji, w której ktoś z państwa twierdziłby, że powiedziana z tej mównicy została nieprawda, prostowałby ją z tej mównicy natychmiast po tym, spędzalibyśmy w tej wspaniałej Izbie dwadzieścia cztery godziny przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Nie jest to miejsce uprawiania publicystyki, a stanowienia prawa. Tak, i premier, wicepremier korzysta ze swojego prawa, państwo mają swoje prawa. W tej chwili nie macie państwo prawa do zajmowania stanowiska, ponieważ nie ma dyskusji.